Ten dzień był równie piękny jak dziś.
Tak, było ciepło, słonecznie, tak. Czerwcowy długi weekend. Mieliśmy popłynąć i wrócić. Mieliśmy iść po powrocie na obiad. No niestety do tego powrotu nie doszło. Zginęła moja córka i sobie chyba tego nigdy nie wybaczę, że wsiadłam na tą motorówkę.
Kiedy najbardziej tęsknisz za siostrą?
Często jest tak, kiedy po prostu sobie przypomnę jakieś dobre chwile z nią, popatrzę na zdjęcia. To był tak naprawdę chodzący promyk szczęścia, zawsze była głośna, zawsze była wszędzie. Rzadko kiedy się smuciła. Zazwyczaj miała wielki uśmiech na twarzy i cały czas się śmiała.
No obraz jakby to było dziś.
Weekendowa wycieczka na Mazury miała być niespodzianką dla ośmioletniej Nikoli. Dziewczynka z matką i jej znajomymi wypłynęli na jezioro Tałty. Wypożyczoną wcześniej łódź obsługiwał jeden z pasażerów.
Pani znajomi stwierdzili, że poradzą sobie.
No tak, tak.
Czy dostaliście kamizelki ratunkowe? Czy dzieci miały na sobie kamizelki?
Nie. Nie. Nikt z nas nie miał.
Motorówka płynęła w kierunku Mikołajek, nabierała prędkości. Na pokładzie znajdowało się 7 osób, w tym troje dzieci. Na środku akwenu motorówka nagle zaczęła się przechylać, nabrała wody i zaczęła tonąć.
W pewnym momencie po prostu nas przechyliło. Przechyliło. Ja krzyknęłam o Boże, Nikolka powiedziała, mamuś, kocham cię. A ja powiedziałam, ja ciebie też, słoneczko. Poczułam tępe uderzenie czymś w głowę. Nie wiem, po jakiej chwili się ocknęłam. Byłam dość już głęboko, bo to było takie zachłyśnięcie się tą wodą z benzyną. Czułam strasznie benzynę. No i nie mam powietrza, więc zaczęłam, wiadomo, płynąć w górę, w górę. Widziałam tylko ciemność i nad sobą białe, czyli to ten środek chyba motorówki, bo ona się wywróciła. Wypłynęłam i pierwsze co to złapałam powietrze i zaczęłam krzyczeć Nikusia. Gdzie jest Nikusia?
Załogi przepływających obok łódek próbowały ratować pasażerów zatopionej motorówki, rzucając im koła ratunkowe. Niestety, nie wszystkim udało się pomóc. Wraz z łodzią, która zaledwie w kilka minut poszła na dno jeziora, zatonęła także Nikola.
Nie ma dzieci. Pamiętam ten krzyk, że nie ma dzieci. Boże, gdzie są dzieci? Ratujcie dzieci. Krzyczałam długo, bardzo długo prosiłam, żeby ją ratowali.
Co się dalej z panią działo?
Krzyk, panika, proszenie, żeby ratowali mi dziecko. Nie chciałam wyjść z tej wody. Jakiś mężczyzna ze statku jakiegoś, nie wiem, rzucił mi koło ratunkowe.
Na motorówce nie było kół ratunkowych?
Ja ich nie widziałam.